Studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie po raz siódmy z rzędu wywalczyli Akademickie Mistrzostwo Polski w klasyfikacji wyższych szkół zawodowych. Kilka tygodni temu odebrali nagrodę, a sukcesu gratulowała im między innymi Joanna Mucha, minister sportu i turystyki. Na gali w Lublinie P W S Z Leszno reprezentowali Janusz Pała, prorektor do spraw studiów, oraz Grzegorz Kapitan, prezes A Z S. To oni odebrali nagrodę, na którą zapracowali studenci. Tym z kolei dziękowano i gratulowano wczoraj podczas uczelnianego podsumowania mistrzostw. Na szczególne słowa uznania zasłużyła między innymi Iwona Kusior, akademicka mistrzyni Polski w judo w kategorii plus siedemdziesiąt osiem kilogramów.
Ten rok i w ogóle starty w zawodach były bardzo udane. Jeszcze nigdy nie udało mi się osiągnąć pierwszego miejsca na Mistrzostwach Polski i największe to było trzecie. Także myślę, że to jest duży sukces jak dla mnie i, i myślę, że dla szkoły też się przyczyniłam.
Judo taki trochę, można powiedzieć, mało kobiecy sport, czy nie?
Wydaje się, że to jest kobiecy, bo to jest sport walki, także wszyscy myślą, że kobiety w ogóle, albo mało kobiet yy, uprawia tą dyscyplinę sportu, ale jednak yy, jest duża popularyzacja tego sportu wśród kobiet.
Do sukcesu P W S Z-u przyczynił się także Grzegorz Zimniewicz, uczestnik lekkoatletycznych Mistrzostw Świata w Moskwie, akademicki mistrz Polski w biegu na sto metrów. Nagrodę w jego imieniu odebrał tata. Grzegorz przebywa obecnie na zgrupowaniu kadry w Nysie. Gratulacje i podziękowania odbierali także Marcin Kapała, akademicki mistrz Polski w trójboju siłowym w typie wyższych szkół zawodowych, Emil Anusiewicz, akademicki wicemistrz Polski w typie wyższych szkół zawodowych w futsalu oraz piłce nożnej, a także Tomasz Przybylak, akademicki mistrz Polski w typie wyższych szkół zawodowych w pływaniu na pięćdziesiąt metrów stylem motylkowym. Tych wszystkich sukcesów nie byłoby bez pracy i zaangażowania trenerów. Podziękowania od władz P W S Z odebrał wczoraj Sebastian Nowak, szkoleniowiec piłki nożnej i futsalu. Podczas wczorajszego podsumowania wręczono także honorowe członkowstwa w A Z S-ie. Odebrali je Sławomir Drozdowski, dyrektor Instytutu Zdrowia i Kultury Fizycznej, oraz Agnieszka Jerzyk. Za działalność na rzecz A Z S-u wyróżniono Karola Gruszczyńskiego oraz Mikołaja Domagałę. Posiadaczami legitymacji członkowskich stali się pięcioletnia Agata Kapitan i ośmioletni Kacper Nowak, którzy mają już na swoim koncie pierwszy sukces odniesiony w akrobatyce sportowej.